Witam gości z odległych miejsc Polski, jak również mieszkańców Mogilna. Mogileński Dom Kultury wraz z Radiem Stacja i Centrum Kultury Scena to Dziwna w Gnieźnie zapraszają Państwa na cykl koncertów muzyki elektronicznej. Chciałbym na początku podziękować współorganizatorom za pomoc, za wykonaną pracę, panu Janowi Szymańskiemu, dyrektorowi Mogileńskiego Domu Kultury, za danie ponownie szansy spotkania się w Mogilnie z muzyką elektroniczną graną na żywo. Panu dyrektorowi Centrum Kultury Scena to Dziwna w Gnieźnie, panu Grzegorzowi Reszko, jak i Maciejowi Braciszewskiemu, również z Centrum Kultury S T D, za okazaną pomoc i współpracę, przygotowanie wizualizacji, jak i fachowe podejście w sprawach technicznych. Również podziękowania chciałem pokierować dla pana Marka Bieganowskiego za pomoc w sprawach technicznych. Podziękowania również należą się naszym patronatom, a wśród nich Tygodnik Pałuki i Ziemia Mogileńska, portale internetowe Mogilno kropka in, gmina T V kropka p l, gniezno kropka com kropka p l, moje gniezno kropka p l, muza kropka p l. Patronat muzyczny nad imprezą objął Roland Polska, za to również serdecznie dziękujemy. Nie można zapomnieć o lokalnych sponsorach, lokalnych firm, jak również firmie Satpol z Gniezna, panu Janowi Kaczkowskiemu i Jerzemu Siudei. Serdecznie dziękuję. Drodzy Państwo, przez kolejne dwa wieczory, dzisiaj i jutro, wysłuchamy siedmiu wykonawców. Dzisiaj posłuchamy pierwszej trójki z nich. Macieja Braciszewskiego z Gniezna, Jakuba Fijaka ze Szklarskiej Poręby i Roberta Kanana z Gdańska. Jako pierwszy dzisiaj zagra dla Państwa Maciej Braciszewski, muzyk z Gniezna, związany z Gnieznem nie tylko przez to, że tam się wychowywał i mieszka, ale również związany sercem. Autor płyt z cyklu A D. Jest to trylogia poświęcona powstawaniu państwa polskiego. Ta płyta właśnie A D dziewięć sześć sześć odniosła sukces na polskim, jak i zagranicznym rynku muzyki elektronicznej i spotkała się z bardzo korzystnymi recenzjami. Obecnie Maciej pracuje nad płytą A D tysiąc. Również hejnał powiatu gnieźnieńskiego jest autorstwa Macieja Braciszewskiego. Od samego początku Maciej związany jest również z Radiem El-Stacja. Jest autorem licznych dżingli, jak również utworu promocyjnego El-Stacja Dem. I zawsze mogę liczyć na Macieja pomoc. Dziękuję, Maćku, bardzo. A teraz chciałbym zaprosić Państwa bardzo gorąco na pierwszy dzisiaj koncert, na koncert Macieja Braciszewskiego. A te słowa mówił dla Państwa Marek Kwiatkowski z Radia Stacja.